Jak się patrzy na rynki, to widać strach przed wyjściem Wielkiej Brytanii ze wspólnoty. Jak to wygląda?
Jak to na rynkach? To jest jednak kalkulacja, tak? I szukanie prawdopodobieństwa, śledzenie sondaży. Tu warto przypomnieć, że funt przez ostatnie miesiące zachowywał się dziko, najprościej mówiąc, tak? Ignorował dane z gospodarki, raz gorsze, raz lepsze, a nagle po jakimś sondażu, prawda, który nawet ciężko było wychwycić w internecie, wyszukać, duża reakcja, tak? Skoki w jedną, w drugą stronę. I rzeczywiście tak wyglądały te przedbiegi, odkąd już była ustalona data na początku roku, to rzeczywiście sondaże jakby rządziły tą walutą i zapewne gdzieś tam w głowach inwestorów też się odkładały. Bo warto zauważyć, że w zasadzie ostatnio każde, nie wiem, czy to wystąpienie bankierów centralnych, nie brytyjskich, tak, tylko z tych głównych, z wiodących gospodarek, czy to na przykład spotkanie G7, wszędzie jest ten akcent, wszędzie jest to odniesienie do Brexitu, tak? Co by było gdyby i nie róbcie tego, tak? Więc to jakby pokazuje, że nawet jeśli ktoś znalazł sobie jakąś niszę, jest inwestorem od jakiegoś kawałka rynków finansowych, rynków kapitałowych, no to też o tym słyszy i też to musi śledzić, bo to jest po prostu nagłaśniane globalnie. No, jest oczywiście duże pole do spekulacji tutaj i wiemy, że gra jest o wysoką stawkę, co podkreślały znowu bardzo różnorodne raporty płynące z różnych instytucji, nie tylko brytyjskich, ale i międzynarodowych, pokazujące, że to będzie jakaś kompletna zapaść gospodarcza, tak?
Prezentować.
Czy też raporty podkreślające to, co się stanie przeciętnemu Brytyjczykowi, tak? Czyli ubytek w portfelu, jakieś może nawet problemy z pracą, kłopoty z wyjazdem na wakacje za granicę, tak? No bo będzie drożej. No jakby te bodźce są znowu bardzo różnorodne, tak? Więc wiemy, że gramy o wysoką stawkę, stąd też mogą wystąpić jeszcze przed tym referendum, które już w sumie jest bliżej niż miesiąc, no takie szarpnięcia, nagłe zwroty, tak? No powiedzmy nawet to, co dzisiaj się dzieje, czyli jakaś taka euforia funta, bo jest najmocniejszy wśród walut G10 i dzisiaj, przez ostatni tydzień, przez ostatni miesiąc, to cały czas jakby rządzi funt. Tak? Więc może być tej zmienności dużo, natomiast jednak też widzimy i w tym zachowaniu funta, tym, że ten trend to w zasadzie już od początku kwietnia się zawrócił, tak? Już nie ma tego szukania najczarniejszego scenariusza, tylko jest takie, powiedzmy, wystudzenie emocji. No to podpowiada, że jednak nie będzie i zaskoczenia wynikiem, i nie będzie jakichś potężnych ruchów na rynkach.